Siema, ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale w grze w wiejskim życiu nad morzem. Ta gra jest na Androida, również na iPhone'ie pewnie też można zagrać, e, również na iPadzie i na tablecie Android. Ja gram tutaj, nagrywam na emulatorze Androida BlueStack. Myślę, że na komputer jest to najlepsze rozwiązanie, bo najnowsza wersja Najnowsze wersje BlueStacka naprawdę bardzo dobrze radzą sobie z emulowaniem Androida, tych gier i fajnie jest to rozwiązane. A ja w każdą sobotę postaram się wypuścić film z wiejskiego życia, tak więc w każdą sobotę próbuję, spróbuję nagrać coś, żeby przekazać moją wiedzę na temat tej gry. I właśnie tutaj w tym odcinku chciałem przekazać wiedzę na temat szpitala e, zwierzęcego, czyli aktualizacji, która była stosunkowo niedawno, tak? Aktualizacji, która była stosunkowo niedawno, tutaj, e, nie wiem, to było kilka miesięcy temu, może dwa trzy miesiące temu, jak dodali taki szpital zwierzęcy. I tutaj miało się dostępne oczywiście tylko jedno pole. Można było sobie wykupić więcej. No już teraz nie pokażę, co można na większej ilości, jak, co, co potrzeba do odblokowania większej ilości pól, no bo tego nie mam. Musiałbym to pokazać na nowym koncie, ale zanim bym doszedł tutaj do tego miejsca, to by dużo czasu minęło. Mogę pokazać tylko, co potrzeba do siódmego miejsca. Ja już tego nie będę chyba kupował, no chyba że będę miał. Tu też ogólnie e, paprotkowe lampiony są łatwe. Maseczka nawilżająca z perłą też jest łatwa do zrobienia w salonie piękności. Tutaj jedynie co, no to szkoda mi dwadzieścia dukatów, żeby wydać, bo trzeba wydać cztery, e, kupić cztery wózki z lodem, każdy za pięć dukatów, e, czyli w sumie dwadzieścia. Monety to też nie problem, bo to jest mało, czterdzieści tysięcy jak dla takiego gracza zaawansowanego jak ja. No i co? I tutaj oczywiście mamy zwierzaczki, tak? Ja akurat mam same liski i zaraz wytłumaczę, dlaczego same liski. Tutaj na wodzie, yy, nie, o, gdzieś od tego miejsca tutaj, bo dalej się nie da dojść myszką, od tego miejsca tutaj, poprzez ten rejon, ta woda, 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 do szpitala, nawet po prawej stronie od szpitala, pojawiają się na wodzie zwierzaczki, tak? I są to w kolejności. Pingwin, taka foka jak tutaj, e, później e, są cztery rodzaje tylko. Pingwin, foka, niedźwiadek i to było wszystko. Ale w aktualizacji dosyć szybko dodali liska jeszcze i lisek jest najlepszy. Właśnie dlatego powiedziałem w tej kolejności, bo pingwinki się pojawiają dosyć często, foka też się pojawia bardzo często, niedźwiadź-, niedźwiadki już dosyć rzadko, a liska no dosyć trudno trafić. No i powiedzmy, żeby... Yy, ja sobie zaraz przygarnę tą fokę, tylko każde zwierzaczki się karmi. Oczywiście liski wymagają jak najwięcej, nie? I yy, nie wiem, czy tu widać. Tak, widać, widać. Do piątego poziomu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty poziom zwierzaczek jest mały. Później od piątego do ósmego poziomu już jest, od, nie, od piątego do siódmego jest z bandażem, ale duży zwierzak. A na ósmym poziomie, tu mam na ósmym poziomie liska, już jest wyleczony, bez żadnego bandaża. Tutaj każdy lisek ma bandaż na ogonie. I trzeba karmić. Oczywiście po pewnej aktualizacji jednej, pewnie ludzie narzekali, że dużo trzeba wydawać. Zaktualizowali to, dosyć dużo bukietów idzie, ale bukiety są łatwe. No i powiedzmy, tego liska w sumie już bym nie musiał karmić na ósmym poziomie, ale go nakarmię, bo yy, jedna osoba, to znaczy Mariola, która gra ze mną również w Wiejskie Życie, yy, karmiła przez dwa trzy dni liska i okazało się, że tak jakby więcej z niego wypadło. Dobra. I yy, tutaj niedługo będę miał też tego liska na ósmym poziomie. Yy, na każdego liska jak się spojrzy, yy, znaczy na każdego zwierzaka jak się spojrzy na tablicę, to można zobaczyć, który ma poziom. I właśnie dąży się do tego ósmego poziomu. Jak się już ma ósmy poziom, to już więcej się nie zdobywa. No. I właśnie, żeby wypuścić zwierzaka na ósmym poziomie, trzeba kliknąć po prostu wypuść, potwierdzić to. Lisek odpływa sobie, zdrowy. No i chciałbym jeszcze nagrać kilka takich filmów, ile żetonów, jakiego rodzaju wypada e, z liska ósmego poziomu. No i akurat potrzebne są niebieskie żetony bardzo. I niebieskie żetony są najbardziej potrzebne. Tak więc kliknę na niebieskie i zobaczmy. Pum! czterdzieści siedem. Ale mm, Mariola karmiła liska na ósmym poziomie przez kilka dni i miała, zdaje się, pięćdziesiąt osiem niebieskich żetonów.
Slušate Radio Paralax.
Więc sam nie wiem, czy to był przypadek, czy losowe, ale mi liski zawsze dają czterdzieści siedem. Nie zdarzyło mi się więcej. No chyba, że nam się przewidziało. I y, na następnym filmie, który będzie za tydzień, w sobotę, Dam też, jak otwieram tego liska. Ja to nagram szybciej, ale film będzie oczywiście za tydzień. I otworzę zielone żetony. Na kolejnym lisie otworzę kolejne żetony, żeby kolejnego, kolejnego rodzaju żetony, żeby sprawdzić, ile te, co, co dokładnie wypada. No, na BlueStacku jest takie coś. Czasami przejadę myszką na samą górę. I teraz, no cóż, nie mam żadnego listka, nie mam żadnego innego zwierzaka, przygarnę fokę, tak? Oczywiście lisek jak potrzebuje najwięcej. Tutaj zwykły bandaż, który się robi w warsztacie. I cztery, to chyba są sardynki. Nakarmię. No ja sobie go przygarnę, tą fokę. Wezmę do domu. Ale jak tylko trafi mi się lisek, to ja ją wypuszczę, nawet jak nie będzie miała maksymalnego poziomu. No i tutaj potrzebuję sześć bukiecików. I oczywiście im niższy poziom, to te poziomy szybciej lecą. A im wyższy poziom, już na siódmym poziomie, to takie małe paseczki lecą. No. I w sumie e, tyle mogłem powiedzieć na temat tej aktualizacji. Ja jeszcze jestem tutaj po prostu zaawansowany, ze względu na to, że same liski już mam przygarnięte. E, tak. I jeśli oczywiście macie dobrego znajomego, gracie z kimś, to możecie go spytać, czy nie chcielibyście wysłać, na przykład macie liska, nie możecie przygarnąć liska, bo nie macie, bo nie macie miejsca i jest tutaj, to zamiast wejść do domu, można wyśli, wysłać znajomemu. Wybiera się z listy kumpli lub z listy znajomych tego znajomego, wysyła się i dostaje się symboliczną nagrodę, tam chyba zdaje się dwadzieścia O P, dwieście monet, nie pamiętam doświadczenia chyba. Eee, ale trzeba pamiętać, oczywiście znajomy, gdy dostaje ten prezent, dostaje w, y, informację w postaci pustej wiadomości. To jest chyba błąd gry, nie zrobiona aktualizacja. Tutaj y, na samej górze ekranu wyskakuje pusty ek-, pusta wiadomość do gracza, ale to informuje, że coś dostał. I właśnie to jest tutaj. Wtedy y, to przychodzi do tej czerwonej skrzynki i tutaj można odebrać. Tylko trzeba pamiętać, że jak się dostało tego zwierzaka od kogoś, to warto się spieszyć. Nie wiem, jaki jest czas, ale ja już wysłałem kiedyś do Marioli liska i Mariola również do mnie wysłała liska. Nie spieszyliśmy się odebrać i przepadło. Zniknął. I też nie ma tutaj informacji, ile czasu. Po prostu to jest takie jakby niedokończone przez twórców gry. Powinni dodać informację, że ten prezent ma określoną ważność, ale tego nie ma. No. Eee, foka, fokę na pewno wyrzucę, mało ona mi tu punktów da. Eee, przygarnę następnego listka, niedźwiadka nie będę przygarniał, bo przykładowo e, ja przyjmuję tylko niebieskie żetony, ale przykładowo misiu na ósmym poziomie daje Jak dobrze pamiętam, nieco ponad dwadzieścia, chyba dwadzieścia siedem niebieskich żetonów. A lisek daje ich czterdzieści siedem. No to jest w przybliżeniu prawie dwa razy więcej, nie? Eee, tak więc warto, warto, warto liski przygarniać. One oczywiście zjadają dużo, dużo indyka, dużo yy, yy, parówek z indyka, dużo, dużo, dużo różnych takich mięsnych rzeczy. Rzeczywiście to są mięsożercy, nie? Yy, a taka foka to tutaj raczej nie zjada mięsożernych rzeczy. Yy, tak, tak samo pingwinek. Misiu chyba, już nie pamiętam jak to jest z misiem. No i tyle oczywiście. Postaram się w każdą sobotę, już przypominam się jeszcze raz, postaram się w każdą sobotę przekazać jakieś ważne informacje na temat wiejskiego życia nad morzem dla Was. I e, chciałem tylko już informacyjnie wspomnieć, że już wspomniałem też na grupie i na Discordzie, że e, postaram się, żeby w każdą środę też również były filmy z Armored Warfare, Warfare. I e, w każdy piątek, żeby były filmy z Zombie Island. Oczywiście Zombie Island nagrywam do zakończenia e, aktualizacji z człowiekiem, później kończę z tym. E, może później sobie na piątek znajdę jakąś inną grę do nagrywania. No i tyle. E, jak się znajdzie jeszcze jakaś inna gra, którą chciałbym nagrywać, e, to znajdę sobie na nią jakiś dzień. I dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie dać kciuka w górę. Pozdrawiam. Jak jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to jest taki przycisk subskrybuj. E, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, to kliknij w dzwoneczek, włącz sobie powiadomienia. I pozdrawiam, kończę, trzymaj się.